Proszę Państwa, gościmy na dożynkach powiatowych w Bolesławowie. Piękne miejsce. A teraz jesteśmy na stanowisku Agencji Restrukturyzacji i Modernizacji Rolnictwa, oddział w Starogardzie. Ze mną
Witam, dzień dobry Państwu. Lucyna Laser, zastępca kierownika Biura Powiatowego w Starogardzie Gdańskim.
pani kierownik. Najczęstsze dzisiaj pytania, które do mnie spływają, to o dotację na bioasekurację, bo ta dotacja jest bardzo atrakcyjna.
Tak, zgadza się, szczególnie, że rozpoczyna się już jutro, 29 września. Nabór potrwa do 17 października. Zainteresowanie jest duże. Można tutaj skorzystać z elementów, które zapobiegają właśnie rozprzestrzenianiu się ASF, typu maty bioasekuracyjne, jakieś środki dezynfekcyjne, bramy dezynfekcyjne. Można też skorzystać z zabezpieczenia budynków, chlewni przed zwierzętami domowymi, typu na przykład okna, drzwi, jakieś moskitiery. Odzież roboczą można też kupić jak najbardziej.
Wiem, że w poprzednim rozdaniu dotacjach dużo rolników kupowało urządzenia tak do czyszczenia, tak, jakieś karchery, tak dalej, na ciepły, do dezynfekcji, tak.
Znaczy do dezynfekcji, nie? Dezynfekcji. Musimy tu mieć świadomość, że to nie mogą być urządzenia do czyszczenia, tylko do dezynfekcji, nie?
Dezynfekcji.
Dla pomieszczeń, gdzie przebywają świnki.
Pani kierownik, i pytanie, które też często do mnie spływało, czyli jak ktoś wziął dotację, dostał dotację w poprzednim rozdaniu, czy może się ubiegać w tym roku?
Może się jak najbardziej ubiegać, może sobie poszerzyć różne urządzenia o inne potrzebne do tej dezynfekcji. I taka nowość może, że te urządzenia, które nabędzie przy dopłacie z Agencji Restrukturyzacji, musi mieć przez 3 lata w posiadaniu.
Przez 3 lata. Rozumiem, że też jakąś kontrolę Państwo sprawują.
Tak, kontrole są, losowo wybieramy rolników i są kontrolowani.
Jeszcze powiedzmy, w jakiej wysokości jest ta dotacja?
Dotacja jest do 100%.
Do 100%.
Tak, bo jest pula pieniędzy, jeżeli będzie pula wykorzystana, będzie zastosowany współczynnik korygujący, jeżeli nie, to 100% zwrotu.
100% zwrotu. Proszę Państwa, także atrakcyjna dotacja na bioasekurację, na ochronę przed ASF, o którym wiemy nawet z ostatniej konferencji rolniczej, która się odbyła podczas dożynek wojewódzkich, że jest to problem, także szanowni rolnicy, zachęcamy.
Tak, dziękuję bardzo i zapraszam.
Dziękujemy.